Siemano, tutaj ZaWiRoWaNy, to jest kolejny odcinek naszej serii Escape z mapki Creepera, jest ze mną Delma
Cześć.
i Grendix.
Siemanko.
No i lecimy dalej teraz.
O, ja cię.
Jaki gong.
Patrz, kurde.
Checkpoint dla lamerów. Liver. Lamerzy. Patrzcie, jak was jadę.
Ale kurwa spadłem, zajebiście, nienawidzę parkurów.
<laughs> Ja już jestem na końcu.
Serio?
Ta.
Patrzcie.
<laughs>
Macie checkpointa, wam otworzyłem.
Dzięki. Po co tam skaczesz?
Ty, gdzie ja wlazłem? Teraz tu, tak?
Ja pierdolę pół godziny.
Ja cię, ja cię.
Przyszedłem.
Ej, a po co się męczyć, Grendix?
No ale ja mam skilla.
Cipila.
A po co się męczyć?
Tu mogę naciskać guziczki. Ja mogę sobie pojechać już, ty.
Nie, nie
Nie, poczekaj na nas.
możesz.
Coś to kurwa skroi wszystko z tej skrzynki już. Gdzie ty jesteś?
Tu. <laughs>
Gdzie ja pobiegłem w ogóle?
On się męczy.
No tu chodź, ej Delma, tędy patrz.
Ja jebie, ja tu miałem skoczyć, co nie?
Delma, patrz.
Dzięki.
Kuźwa, nie myślałem, że się uda.
Nie da się tamtędy.
Patrz, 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 patrz.
Aj!
Patrz, da się, da się, da się.
Co jest kurwa?
Jest.
Co wy to kurwa tam robicie?
No nie wiem, bo ja tu wlazłem już, ale spadłem, bo Delma mnie coś tam, coś tam.
Delma, otwórz to. I co jest kurwa? Tu się haczy głową jakieś gówno. Kurwa mać. Cwele, poczekajcie kurwa, debile jebane.
Zostaw to! Ła!
Wsiadaj.
Fucking.
Kurwa.
Wagonik mi spierdol... No nie!
Jadę.
Ja też jadę.
Jadę.
Ja gonię wagonik.
Ła!
Lawa szmato!
<laughs> Ja.
No dzięki, no dzięki.
Ej, dobrze, że mi spierdolił. <laughs> Ja. To jestem hardcorem, bo tylko ja przeżyłem.
Co za gówno, co to kurwa było ty?
Ej, czemu w twarzy mam ciastko?
Ej, gdzie mamy iść?
Kuźwa, weź stąd teraz.
A bo ja wiem. Na pewno gdzieś w tej lawie jest kurwa dziurka, tylko w której?
Nie. W dziurce.
Tej.
Ja się...
Tu nic nie ma.
A którym ty jechałeś?
Ej, czekajcie, to ja wam dam ender... Czekajcie, dam wam enderperły.
Ty jechałeś tym.
Ej, dam wam enderperły, żeby nie było. Macie score mój. Ej, zawirowany masz. Ja będę cofał.
Skaczę tu.
No co ty robisz?
To nie działa, żal. Ej,
Weź enderperły moje, co?
daj.
Tu trzy leżą.
Mam.
Ktoś się siaknął.
A ja wezmę każde dziurki już, ej.
O kuźwa.
Tu nic nie ma.
Gdzie ja jestem?
I jak się kurwa stąd wychodzi?
Czekajcie, dajcie mi moją perłę.
Ej, ale nie przeklinaj, kurnia, no.
Nice sky.
Dobra.
W ogóle mówię do zawirowanego.
Aha, przepraszam.
Dobra, chodźcie na dół, może coś tam na dole trzeba było jednak zrobić.
Ja wchodzę tutaj. Ej, won.
Weź.
I co wy to robicie?
No na dół idziemy z powrotem.
Po co?
<laughs>
I po coś tu polas? I co ty tutaj chcesz robić?
Rzuć mi perłę, ty.
Nie.
Czekaj.
Co ty robisz?
No co?
Kurwa, co za jajco.
Bo tu coś... A tego... Kto to testował? Tu. Nie, tam. To tu testował, tu.
Ja.
Delma.
Tu?
Tak.
Tu nic nie było. Ha! Nara.
No!
No co ty to czemu ty siedzisz w miejscu?
Mam enderperłę mam.
Jestem gdzieś, ty.
Ja też.
Jadę, szmaty.
A kaktus do czego?
Daj mi kaktusa, ja wiem.
I dzięki, jadę z powrotem.
No masz.
Co tu jest?
Daj mi, no ja wiem, o co chodzi,
Czekaj, pokażę tu. Ej, zapamiętaj to.
Patrzcie.
Ej, to są te numerki, zapamiętaj te numerki, bocie.
Życie nowe, patrzcie.
Ej.
Kaktus.
Ej. Zapisz te numerki.
Kaktus. Otworzyłem drzwi.
73912.
Znowu.
Czekajcie, ktoś, musimy te kaktusy pozbierać.
To nie prościej tak zrobić? Weź rzuć te kaktusy.
Jednego sobie zachowam, jeszcze zobaczycie.
Nie zdążysz.
A więc po co ma ta enderperła? Ej, a tam za lawą pewnie coś jest. Ej, otwórz.
Ha, mam kaktusa!
Czekaj, tu za lawą coś pewnie.
Ej, coś ty kurwa zrobił, debilu?
No tu można przejść. Weź tam ktoś stań na tamtym.
Ja sobie to great.
Po co? Ej, to przecież skrzynka jest. Trole! To jest skrzynka, ej. Czaisz to?
Gdzie?
No, na tu.
Wow, no to właśnie tu trzeba teraz położyć.
No wow. Co ty nie powiesz? Odkryć Amerykę. Kapitan Ameryka. No i po co Minecraft? Nie no. Ty to cheatujesz wszystko.
Co, ja nic nie sczytywałem teraz.
Nie zcheatowałem nic, lol.
Dobra. Nice, Titan. Po co?
Wow!
Co to się dzieje? Dog vs Santa. Orange Sheep.
Nie podniosłem. Kto zarąbał obraz?
YouTube.com.
Guziczek. Po prostu.
Co ty to rozdupczasz?
Może po prostu naciśnijmy guzik.
Co za debil, naciśnij ten guzik.
No.
Uuu. The cook is alive.
O, stój, czekaj. The cookie is a lie. The golden apple is... Nie, to nie, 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 the cookie is a lie, kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Cii, the cookie is a lie.
Ender Perła.
Przepraszam. Czekaj, 15-5, co 15-5, kurwa?
Ja to rozszyfruję.
Tak się właśnie łamało kod Enigmy.
<laughs>
Nie, to był black. O, jest!
Uuu, jestem hardcorem.
No, gówno jest. Dzięki. I po co to rozwalasz? Idioto, zostaw to.
Sprawdzałem.
O, czekaj.
Coś jest źle.
Czekajcie, bo było już dobrze. Zostaw, zostaw zawirowane.
Gówno dobrze. Lol. No bardzo dobrze, pięknie po prostu.
Powiedzcie mi, jak coś się stanie, będę tak po prostu wszystkie przestawiał.
To zostaw, to zostaw, bo to dobrze jest.
Co to jest 15-5?
Nie wiem właśnie, w tamtym pokoju jest. Czekaj, to muszę tam
Aha! Obrazy!
O, o.
Serio?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Syndubska.
A ja rozwaliłem parę obrazów.
sześć.
Ile masz obrazów?
Dodajmy na 15. Green, yellow. Co green czy yellow?
No tam jest coś, tam jest coś z wełną. Ja pierdolę, już Skype. Nicely done.
Green.
Green, no to green i...
<laughs> I no.
I tu jest Black Cat i Orange Cat. Znajdź tam kurwa coś.
Dobra, to znajdźcie tam o tych. Ma być tak, 15, ma być green. Jest, otworzyłem!
No dzięki.
Zostaw to, no. Delman, nubie zresztą.
Delman, co ty robisz, idioto?
Masło, weź. No bo on tu coś już dobrze było zepsuł. Dobra, chodź.
Delman, jaki ty jesteś mądry.
Co to jest? Take it.
Co to? No to do lawy wskakuj.
Nie.
Tu coś było? Nie.
Na dole coś będzie.
W tej lawie na pewno coś jest.
O!
Ej, tam jest ten. O, jest tam dźwignia, tam po prostu była skrzynka. Pyk.
A no? Czy tu pisze? O ja pierniczę. Będzie trudno.
Labirynt.
Kto steruje?
Ja mogę sterować.
Dobra, to ja idę na dół.
Ale o co w tym chodzi?
No jest labirynt, tylko trzeba jakoś tam wejść.
Czekaj. You start here over.
You start here.
No idź stąd. Ja ci muszę tu chyba to otworzyć, co nie?
Tam są jakieś drzwi, czekaj.
Tu nic nie ma.
Tu coś się, mi się zdaje, że tu się coś powinno otworzyć. Skacz, pobiegnijcie po wszystkich tych.
A nie lepiej po prostu wy ten? Wyrzucić piasek na te półpłytki?
Dajcie.
Ej, tu też są półpłytki. Coś tam?
Naciskaj, no.
A mi się zdaje, że powinniśmy tutaj...
Czekaj, to ja...
Skrzynia tam jest!
Gdzie?
Leci mi ten piesek.
Ej, co ty to zrobił?
O to mu chodziło.
Mam róże. Mam kwiatki, dobra, jest dobrze. Musimy wszystko po prostu porzucać, mam po 4 kwiatki. Czerwone i te, patrzcie. Suńcie, suńcie, suńcie ZaWiRoWaNy. Pyk, pyk, pyk.
Ale to było mądre.
Pyk, ale kwiatkami będzie ładniej.
Otworzyło się. Ale to jest labirynt, zauważyliście.
Ej, to zostań i steruj.
Czemu ja? Dobra.
Nie, patrzcie się od góry, no.
No, idziesz teraz tędy, tutaj. Już przejść. Kurwa, zamknąłem to. Dobra, za późno.
Gdzie tu?
Grendix, tu jest, daj, to leć tutaj, tu jest skrzyneczka. Prosto i tu skrzynka.
Perła, jest, czekaj, no.
Dobra.
Jest perełka.
Teraz się wróć. No tu, tu, tu. Teraz tutaj.
Mam perłę.
Czekaj, idziesz tutaj, chodź. Tu, tu, tu za mną. Tu jest, tu są ciasteczka. Tu jest skrzyneczka, tu gdzie ja stoję. Musisz iść tak. Nie. Dobrze biegniesz, dobrze biegniesz. Tu i teraz lanem tu ma skrzynkę. Za sobą ma skrzynkę. No to wziąłeś sobie.
Jak za sobą? Ha, dobra, widzę, no.
I tu jest wyjście, tu jest wyjście. No i dobrze biegniesz, Grendix.
Gdzie?
No i dobra jest. A tam jest skrzynka, stop.
Ej, czekaj na mnie, ty!
No bo to tepnijcie się do mnie. Nie, tu nie jest wyjście, tu jest jakiś ten.
Nie.
Co się dzieje? Co to ma być?
Czekaj, naciskaj guzik. O, tu jest, dobra, tu jest wyjście. Naciśnij guzik.
O, zgubiłem się.
Dobra, tepnijcie się do mnie. TP do Grendixa.
No.
Już idę, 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 idę.
Już sam.
Delma, tepnij się, no.
Dobra, zakończmy tutaj odcinek. Naprawdę.
Ej! Już dochodzi.
Dobra, chodźcie tu, chodź tu.
Co tu jest? <gasps> Czekajcie.
Chodź tu, Grendix, stój!
A to
Żegnamy się. To jest koniec odcinka. Był ze mną Delma
Cześć.
i Grendix.
Siemano.
Papa i do następnego odcinka.